Duża liczba przepisów prawnych utrudnia codzienne życie. Przeregulowanie gospodarki ogranicza produktywność i powoduje rozrost biurokracji. Mam bogate, wieloletnie doświadczenie w zarządzaniu przedsiębiorstwami i wiem, jak wielkim problemem jest niespójność prawa i ciągłe jego zmiany. Szczególnie dotkliwie odczuwają to małe i średnie firmy, które często nie są w stanie korzystać z usług profesjonalnych doradców i ekspertów, by spełniać te same wymogi co większe przedsiębiorstwa. Będę dbał o to, aby prawo nie przeszkadzało zapracowanym osobom prowadzącym swoją działalność gospodarczą. Poprzez pracę parlamentarną będę dążył do uproszczenia prawa i poprawy jego stabilności. Chcę promować zasadę, by przy tworzeniu nowego przepisu likwidować jeden stary przepis o porównywalnym koszcie dla obywatela. Realizacja takiej zasady przez władzę ustawodawczą, ale też przez władzę wykonawczą przybliży nas do celu, jakim jest wprowadzanie prawa zrozumiałego, przejrzystego i ułatwiającego funkcjonowanie wszystkim Polakom na różnych płaszczyznach życia.